Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie rozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie. Fragment dzisiejszej Ewangelii, siostry i bracia, jest nam bardzo dobrze znany. Towarzyszy nam przez całe nasze życie, jest nam szczególnie bliski, dlatego że ukazuje postać świętego Józefa, patrona naszej parafii, który razem z Maryją, jak słyszeliśmy, z bólem serca poszukiwał zagubionego dla nich Jezusa. Widzimy też jego ogromną radość z odnalezienia Jezusa Chrystusa. Ta Ewangelia staje się zatem pewnym wzorem dla nas wszystkich. Wzorem i zwierciadłem, w którym odnajdujemy swoje życie, swoje drogi, ale też i odpowiedzi na pytanie, jak żyć. Jak żyć samemu, jak wychowywać dzisiaj młodzież, dzieci, jak prowadzić ich do Pana Boga, aby u Niego mogli odnaleźć największy skarb swojego życia.
aby mogli swoje życie przeżyć w sposób wartościowy. Zapewne wielokrotnie tą Ewangelię czytał i rozważał patron dzisiejszego święta w Kościele, święty Stanisław Kostka. Jego życiorys doskonale znamy, bo każdy z nas, zwłaszcza po ubiegłym roku, mógłby doskonale go przybliżyć. 28 grudnia 1650 roku przychodzi na świat na Mazowszu, w Rostkowie, w rodzinie Jana, kasztelana Zakroczymskiego. Więc jest człowiekiem, przed którym można powiedzieć kariera życiowa, najwyższe urzędy państwowe. Żeby to realizować, w wieku 14 lat zostaje wysłany wraz z bratem do szkół jezuickich w Wiedniu i tam przeżywa właśnie czas pogłębienia swojej wiary. Często widzimy go w kościele, na modlitwie. Jednocześnie nie zaniedbuje nauki swojego wewnętrznego, ale też intelektualnego rozwoju. Szczególnie do czasu roku 1665, kiedy to przeżywa bardzo ciężką chorobę. Cudowne uzdrowienie przypisuje Matce Bożej, która mu się wtedy ukazała. I wtedy właśnie dojrzewa powołanie do wyłącznej służby w Kościele, chce zostać jezuitą. Spotyka się to oczywiście ze świadomością negatywnej odpowiedzi na pozwolenie ze strony rodziców. Dojrzewająca wiara sprawia, że jednak realizacja woli Ojca, i tu właśnie jest ten punkt styczny z dzisiejszą Ewangelią, bierze górę nad innymi wszystkimi rzeczami i w 1567 roku w sierpniu pozostawia szkołę jezuicką, pozostawia Wiedeń i udaje się w przebraniu pieszo, aby prosić o przyjęcie do zakonu jezuitów. Dociera do Dylingi w Bawarii, a więc mniej więcej 650 kilometrów, i tam prosi Piotra Kanizjusza o przyjęcie do zakonu. Skoro jest to i tam niemożliwe, udaje się do Rzymu, gdzie wreszcie zostaje zrealizowana jego ogromna prośba.
Nie jest długo zakonnikiem, bo umiera, zresztą tak jak przepowiedział, 15 sierpnia 1568 roku. Można powiedzieć 18-letnie życie. Jak zmierzyć wartość takiego życia? Jak zmierzyć wartość mojego życia? Z pomocą przyszło dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Mądrości, gdzie podana nam została przez Pana Boga miara i starości, i młodości. Tą miarą jest życie nieskalane. Zatem na dzisiejszy dzień święty Stanisław Kostka każdemu z nas stawia pytanie o świętość naszego życia. Na pewno jakąś formą odpowiedzi na to zaproszenie Pana Boga jest nasza obecność na tej mszy świętej. Tutaj chcemy zaczerpnąć ze źródła świętości, po to, żeby tą świętością promieniować wszędzie tam, gdzie nas dzisiaj Pan Bóg postawi. Zatem w różnych chwilach tego dnia, który przed nami, myślmy w sposób szczególny, czy miarą mojego życia jest życie nieskalane, świętość, czy do niej dążę i jaki wysiłek w tym kierunku podejmuję. Amen.